Cześć wszystkim, Kompania Braci znów na spacerze, Maciej na nadawaniu. Znaleźliśmy takie fajne pole. Dzisiaj strasznie wieje. Jesteśmy otoczeni z trzech stron drzewami, od przodu rolanami. Pokazał mi się pierwszy sygnał. Pierwsza ciekawa znajdka. Patrzcie, cały naparstek, delikatnie uszkodzony, ale znajdka jako taka jest super. Czyli w ziemi coś zalega i mogą ciekawe fanty być. Dobra, lecę dalej.
Witam, Kompania Braci, Marcin z tej strony. Jesteśmy na takim wypadzie w deszczowy dzień, który mocniej zaczęło padać. Akurat idę po jakąś taśmę, żeby zabezpieczyć wyświetlacz. Idę po tą taśmę do Macieja. No i przypadkowo trafiłem monetę Prusaka. 1875 rok, dwa fenigi. Bardzo ładny stan, fajna patyna, elegancko moneta wygląda. To już jest nasty sygnał z kolei. No i w końcu jakiś strzał. Do następnego.
Teraz pokazał się <clears throat> guziczek. Guziczek cywilny. Z przodu żadnych wzorów nie ma. Z tyłu uszko posiada. Napisu jednak Seglin. No coś ten deseń. Uszko jest zagięte. Guzik jest jakiś z dwóch części się składa. Z części tylnej i z zagiętego przodu. Lecimy dalej. Kurczę, rozpadało się na potęgę. Nie fajnie. Kurde, czas się wolny znalazł. Ale pogoda, kurde, wali w wała. Patrzcie. To będzie chyba zamknięcie kominka od fajki. Do góry mamy napis RAC.
WWENCO, a na dole napis Posen. Taka ciekawostka. Dobra, chowam aparat, bo to masakra jest. Jakby inaczej, pokazała się boratynka. Boratynka królewska. Na godzinie 11 jest widoczna data 1660, nie wiem, 3 albo 5. Piękny szeląg Jana Kazimierza, szeląg koronny, z przodu król i jego kinol jest widoczny. Lecimy dalej z tematem.
Witam, Marcin z tej strony. Pada jak diabli, ale łazimy. No jest jakiś efekt. Jest trafienie. Taki jakiś pierścień. Nie wiem, z jakiego materiału jest wykonany, ale spoko. Fącik cieszy. Lecimy dalej.
Pokazała się kolejna monetka, dyszka Adolfowa. Powiem wam, że tutaj ten piasek jest, ta ziemia, no, to pole to jest dosłownie piasek. Można powiedzieć, że ta moneta wyszła jako tako. Data 1940 i cholerka wie co dalej. Z braku laku nagram to, bo za chwilę się będziemy pewno zwijać, bo się rozpadało na potęgę. Nie ma co męczyć kawalerki. Dobra, idę dalej.